No dzień dobry! Mamy lato, a ja w zimowej kurtce zmierzam tam na lotnisko, ponieważ razem z Piotrem lecimy na Islandię. Więc chodźcie z nami, bo będzie pięknie, zapraszam. No i jesteśmy na Islandii. Tak naprawdę wciąż byliśmy w samochodzie, bo odległości były kosmiczne. W ogóle się nie nudziliśmy, bo co chwilę były totalnie piękne widoki. Fokę, widziałeś fokę? Tam jest foka. Widok, kolory to coś niesamowitego i jeżeli macie ochotę jechać na Islandię, to to jest coś, co musicie zobaczyć. Od 3 dni jesteśmy na Islandii i oczywiście tu jest tak pięknie, że nawet nie mam kiedy czegokolwiek nagrać, bo tu po prostu dech zapiera w każdym momencie, więc ja odłożyłam aparat, odłożyłam telefon i po prostu kontempluję, kiedy mam czas. Także co, będziecie mogli zobaczyć teraz sobie piękne widoczki, które jednak czasami coś tam zrobiłam, czasami robił też Piotr telefonem i pewnie coś tam jeszcze w montażu skleję. W każdym razie tu jest jakiś sztos. <laughs> Tyle wam powiem. Jak dowiedziałam się tylko o Islandii, to w ogóle myślałam, że to jest taka dzicz. Pojechał tutaj Gonciarz i Gonciarz zrobił z tego taką totalną przygodę. Potem się okazało, że jednak Islandia jest taka bardzo, bardzo zaludniona turystami, a my jesteśmy w takich miejscach, gdzie turystów nie ma i mi się wydaje, że ona może nie jest 100% dzika, ale jest spokojna, jest piękna. I my z Piotrem należymy do mieszczuchów i uwielbiamy wielkie miasta i wiecie, Nowy Jork i takie tam. <laughs> Ale no, to jest bosko. Pewnie sami byśmy nigdy tu nie przyjechali, a jest bosko. Sztuka też jest z nami, dlatego kręcę tego vloga. Ale o sztuce powiem kiedyś, kiedy indziej, bo tutaj jest dużo fotografii, dużo piękna. To jest dużo piękna. No w ogóle nie potrzeba słów, no patrzcie i się zachwycajcie. <laughs> Kręciłam wszystko na szybko, bo wolałam oglądać niż być z aparatem, jak na każdym wyjeździe, tak mam niestety albo stety. Więc na żywo wszystko jest 100 razy piękniejsze. No i mają czarną plażę. Widzicie to? Czarna plaża to jest jedna z 4 rzeczy, która zachwyciła mnie najbardziej. Czarna plaża. Jest ogólnie normalna w dotyku, jak zwykły piasek, ale czarny! 100% zachwytu. I w ogóle jest tu pełno owiec. Tu są owce na każdym kroku. Jesteśmy tu z osobami, które są maniaczkami po prostu owiec i cały czas robią im zdjęcia. Ja chyba pierwszy raz w życiu widzę tak blisko owce. W ogóle jej pupa wygląda jak mop i się śmiejemy z Piotrem z tego. Ale ogólnie tu mieszka z 300 tysięcy osób. Tak? Tak. <laughs> A owiec jest ponad milion. Czajcie to? Czajcie to? Taka beka, naprawdę.
Ale żeby w ogóle była sztuka, bo na ciut więcej jest zawsze sztuka, to powiem Wam, czego się dzisiaj dowiedziałam o sztuce. W Reykjaviku w ogóle bardzo duży nacisk kładą na edukację taką plastyczną, muzyczną i około kulturalną. I podobno wszyscy mieszkańcy Reykjaviku myślą, że są utalentowani. Czadowo, prawda? W sensie czad i nie czad w sumie, ale no jak tak się to usłyszy, to jest super. I podobno jest tu bardzo dużo takich galerii, które mieszczą się w takich miejscach z dupy, że myślicie, że tam nic nie ma, taki opuszczony dom, a okazuje się, że tam są galerie sztuki takie małe. I w ogóle tak się zastanawialiśmy z Piotrem, jeździmy tutaj po 3 godziny w jedno miejsce i gdzieniegdzie są tylko domki i zastanawialiśmy się, jak tutaj ludzie chodzą do szkoły. I już to wiem. <laughs> Ludzie tutaj po prostu dojeżdżają autobusikami do 13 roku życia chyba, a potem przenoszą się do Reykjaviku i mieszkają w akademikach i tam się uczą. I podobno od 12 roku życia już pracują, potem mają zajebiście dużo siana i sobie wyjeżdżają, jak mają 18 na podróże. Takie rzeczy zasłyszałam i takie rzeczy Wam mówię. Pozdrawiam. <laughs> Takie widoki mieliśmy z dachu, gdzie mieszkaliśmy. A w ogóle poprzedniej nocy widzieliśmy zorzę. My co prawda widzieliśmy tylko trochę, ale nasze kompanki widziały ją całą i po prostu sztosik. No i po 4 dniach przyszedł czas na powrót, niestety. Trasa między Islandią a Gdańskiem to prawie 4 godziny drogi. Ale i tak mniej niż między Gdańskiem a <laughs> Islandią, więc spoko. No jest niewygodnie, nie ma co ukrywać, ale przez okno widać takie rzeczy. Takie rzeczy. Zdecydowałam się na Grę w klasy, ponieważ miała taką bardzo minimalistyczną okładkę, która pasowała mi tam. I w środku mamy już zasuszone kwiatki z pięknego miejsca obok wodospadu od Piotra. Ale cała niezwykłość książki polega na tym, że raz czyta się ją normalnie, a raz w innej kolejności rozdziałów, przez co totalnie zmienia sens. I czytam ją już 4. raz, ale ani razu jej nie przeczytałam do końca. I w ogóle patrzcie, jaką historię ma ta <laughs> książka po tym wyjeździe. Zostanie ze mną na stałe i strasznie ją lubię za to, że tutaj coś się zepsuło, tutaj coś się poplamiło. To jest moja Islandia w tej książce. A propos książek, to w samolotach teraz wciąż myślę o książce Już nie żyjesz i o tym, że gdyby okno, właśnie to okno wypadło, to byłabym korkiem i umarłabym po kilku minutach z głową na zewnątrz. Na szczęście Piotr by nie umarł, bo siedzi obok, więc ja byłabym korkiem, on nie. Także dobra, chociaż to.
Jesteśmy w Polsce, byliśmy w Gdańsku, wracamy do domu. Nasze wakacje, Piotra wakacje, moje jeszcze długo, ale Piotra dochodzą końca. Tam jest koniec Piotra wakacji. <laughs> Moje jeszcze będą cały wrzesień będą piękne filmy. Także tak, wspaniały wyjazd.